Na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że Shin Godzilla nie znajdzie się na tej liście, ponieważ gdybym uwzględnił wszystkie jego formy, no to zajęłyby one osiemdziesiąt procent listy, tak więc go pominę. Miejsce piąte. Godzilla dwa tysiące dwa. Sam koncept na design jest ciekawy. Godzilla dwa tysiące tylko kolorystycznie bardziej podobny do oryginalnego Godzilli, ale ogólnie to wygląda tylko ok. Na niektórych ujęciach wygląda naprawdę dziwnie, jakby był wygładzony. Naprawdę, mógł wyglądać trochę lepiej, ale za to na niektórych ujęciach wygląda kozacko. Jest na miejscu piątym, ponieważ wygląda ok, ale mógł wyglądać lepiej. Miejsce czwarte. Godzilla z Godzilla kontra Mecha Godzilla. No, co mogę powiedzieć, klasyk, tylko z powiększonymi kreskówkowymi oczami i trochę za dużym czołem. Ogólnie wygląda dość słabo. Miejsce trzecie. Godzilla z Godzilla kontra Megalon. O ile ten z Mecha Godzilli wyglądał słabo, no to ten wygląda jeszcze gorzej. Ma świński nos oraz dziwny wyraz twarzy. Wygląda bardzo źle. Miejsce drugie. Design z Godzilla Raids Again. Wygląda w sumie trochę jak oryginalny King Kong. Ma dziwne, wystające zęby, które przypominają mi te maski z krzywymi zębami. Ma dziwne coś na głowie. Na niektórych ujęciach wygląda ok, ale ogólnie wygląda bardzo źle. Według mnie zrobiliby o wiele lepiej, gdyby po prostu zostawili oryginalny design Godzilli, ale dali mu dłuższe ręce i ewentualnie trochę go odchudzili. To by wyglądało o wiele lepiej. Miejsce pierwsze. Chyba wszyscy wiedzą, który design jest na miejscu pierwszym. Oczywiście design z filmu Syn Godzilli. No tak, ropucha, która suszyła się na słońcu przez tydzień. To w sumie wyjaśnia, czemu jego syn wygląda jak rozjechana ropucha.